Zgadzam się z pańskimi uwagami do pewnego stopnia. Znaczy, wydaje mi się, że jest absolutnie miejsce i zapotrzebowanie na to, żeby napisać taką ogólną pracę, tekst, który zebrałby wszystkie informacje i dałby pełny obraz stosunku do Żydów w czasie okupacji. Nasza książka nie jest czymś takim. Ale nasza książka, o tyle, o ile każda książka, nie ma takiej pracy do tej pory, prawda? Znaczy wszystkie teksty na temat stosunku do Żydów w czasie okupacji to są teksty do tej pory napisane wybiórcze, selektywne i w związku z tym jednostronne. Innymi słowy, cała literatura na temat na przykład pomagania Żydom, na temat Żegoty, prawda, wielcy autorzy, których znamy, Bartoszewski, Prekerowa, Irany Kosmecki i inni, no to są oczywiście teksty, jak teraz usłyszeliśmy, wiemy, selektywne, jednostronne. W nich nie ma. I jak dotąd właściwie nie stawialiśmy w stosunku do nich tego postulatu, żeby pisząc o pomaganiu Żydów, po to, żeby tak naprawdę uświadomić nam, co to znaczyło, bo tak właściwie dopiero wtedy rozumiemy, co to znaczyło, opisali to zjawisko takiego odepchnięcia przez polskie społeczeństwo Żydów. Opisali to, o czym my piszemy w Złotych Żniwach. Dopiero wiedząc o tym, jak wyglądał stosunek obywateli, że tak powiem, uśredniony, a ja zaraz powiem, na czym on polegał, w dwóch zdaniach znowu, możemy ocenić bohaterstwo niesłychane tych, którzy decydowali się na to, żeby Żydów chronić, żeby pomagać Żydom i byli w absolutnym strachu, przerażeniu i niebezpieczeństwie ze względu na to, że ich sąsiedzi nie akceptowali takiego zachowania. Co więcej, tropili bardzo skutecznie i uważnie, czy przypadkiem ktoś w okolicy w ten sposób się nie zachowuje. I jeżeli mieli podejrzenia, czy ktoś ukrywa Żyda, to te swoje podejrzenia sprawdzali. To jest znowu reguła, którą znajdujemy na całym obszarze tak naprawdę Rzeczpospolitej. Są wyjątki naturalnie, są ludzie, którzy ukrywają, są miejsca, w których powstaje jakby taki konsensus społeczny, który mówi o tym, że należy Żydów ukrywać. Żoliborz w Warszawie. Domy inteligencji, zarówno katolickiej, jak i, że tak powiem, niekatolickiej, które na Żoliborzu mieszkały. Z wielką przyjemnością chcę wymienić tutaj nazwisko wielkich przyjaciół moich rodziców, dzisiaj już nie żyjących, ale ich syn jest tutaj na sali, Jerzy i Maryna Zagórscy. Jak mawiała moja mama, on to było wariactwo totalne, bo tam zawsze kłębili się Żydzi w tym domu, pomimo że były jakieś małe, to trójka małych dzieci, prawda? Albo tacy Żydzi, którzy akurat nie mieli gdzie spać i dopiero gdzieś szli na jakiś ten.
inną mylinę, że tak powiem, albo tacy, którzy tam zalegali na dłuższe tygodnie i to była rzecz naturalna, normalna i po prostu taka była praktyka w wielu domach w dodatku na Żoliborzu. Na Żoliborzu, no ale to jest taka dzielnica, że tak powiem, socjalistyczno-inteligencka. Natomiast praktyka społeczna, i o tym pamiętajmy, ta druga strona praktyki społecznej to jest obraz, o którym wiemy, a mianowicie, że sprawiedliwi wśród narodów świata, kiedy Żydzi, kiedy już kończy wojna, nie ma Niemców i ci Żydzi, których oni ukrywali, wychodzą na wolność, błagają ich. Znowu. Absolutna reguła. Jak człowiek to czyta po raz pierwszy, no to myśli, że to jakieś wariactwo. Człowiek, ten który to mówi, jest jakiś przewrażliwiony, w ogóle nie wiadomo, o co chodzi. Taka była moja reakcja po wielu latach studiowania już spraw wojennych, bez zwracania specjalnie uwagi na to, co się dzieje z Żydami. Ci sprawiedliwi wśród narodów świata błagają Żydów, którzy wychodzą, żeby przypadkiem nigdy nikomu o tym nie powiedzieli ani słowa, dlatego że oni wtedy będą w swoim własnym środowisku sekowani. Jak mówię, to nie są poszczególne przypadki, to jest reguła. Zresztą można sięgnąć do polityki, w której pan doktor Zaremba publikuje teksty. Mniej więcej 4 czy 5 miesięcy temu jest Cezarego, pamięta pan nazwisko? Łazarewicza. Łazarewicza tekst, w którym jest napisane o tym, co się dzieje do dzisiaj, prawda? Jest tych 501 czy iluś tam sprawiedliwych wśród narodów świata żyjących jeszcze, które do tej pory ukrywają ten fakt przed ludźmi ze swojego środowiska, w którym są. Także to mam na myśli, mówiąc o praktyce społecznej, tutaj jakby à rebours. Praktyka społeczna, norma obowiązująca w odczytaniu, jaka jest norma i jaka obowiązuje przez ludzi, którzy wówczas żyją, jest taka, że nie wolno Żydów ukrywać. Jak powiadam, są środowiska, są miejsca, gdzie ta norma nie obowiązuje, ale niemniej. Czy to była praktyka społeczna? Pan profesor Makcewicz? Czas, już kończę właściwie. Dobra, to ja już nic więcej nie powiem. <laughs>